Radio Łódź.
Pracuję w zawodzie 14 lat. W tym roku praktycznie codziennie zakładam kombinezon, który przez 14 lat znałem tylko z wykładów ze szkoły jako ochronę epidemiologiczną, ochronę bakteriologiczną i wirusologiczną. Jest to ciężkie, jest to obciążające bardzo psychicznie niewątpliwie. Wiele osób w chwili obecnej jest, nie chcę powiedzieć, że psychicznie wyczerpanych, ale z pewnością no, nie wpływa to pozytywnie na pracowników ochrony zdrowia. Na szczęście w naszej firmie mamy również psychologa, który może pewne sytuacje rozładować i może wesprzeć odpowiednią pomocą osoby, które są wyczerpane tą sytuacją. Nie oszukujmy się, praca w warunkach pandemii wiąże się z dużym stresem i nie na darmo mówi się, że może ona u pracowników medycznych również wywoływać syndrom PTSD, czyli taki właśnie pourazowy.
Radio Łódź.